俺はまだ諦めてねえ。
Cześć, witam wszystkich w kolejnym filmiku cyklu Naruto Shippuden Ultimate Ninja Storm 3 Story Mode. Kolejny odcinek, który jest jakby ponad oryginalną, podstawową fabułę serii, czyli wydarzenia dzieją się po napisach końcowych. Ten dodatek, jakby nie dodatek, tylko po prostu tak kolejny chapter, skupia się głównie na obecności Sasuke, na jego poczynaniach, co tam się z nim dzieje. Oraz oczywiście <clears throat> jest jakby takim mostem, wstępem do dodatku Fell Burst, czyli dodatku, w którym pojawia się Kabuto. Kabuto w wersji Sage Mode, no i jego walka z braćmi Uchiha. Więc najpierw może prześledźmy sobie, co takiego działo się z Sasuke w tym momencie, kiedy ta cała wojna wybuchła. Jak wiecie, widzimy, Sasuke zyskał oczy od Itachiego, od swojego zmarłego brata i postanowił wyrwać się wreszcie z tego więzienia, w którym był trzymany przy pomocy Tobiego. Znaczy Tobi go tam zamknął i był jakby <laughs> zamknięty też razem z Zetsu.
俺の道は俺のためだけにある。貴様に止める権利はない。行くか。
サスケ。
うん？
逃がさないよ。
早速俺を追ってきたか。だが、今は貴様らに構っている暇はない。押し通る。邪魔する者は、すべて切り伏せる。
Okej, no i niech rozpocznie się ten dziwny, dziwny moment w grze, w którym musimy zmierzyć się z hordą białych Zetsu. Jak wiemy, Sasuke był jakby przytrzymywany przez Tobiego, właściwie nie wiem, czy wbrew własnej woli, czy po prostu na to się zgadzał mimo wszystko, ponieważ miał operację jakby na oczy, bo stracił jakby swój wzrok, jego Sharingan się jakby no już zepsuł, no i potrzebował jakby przeszczepienia od kogoś nowego, no i na szczęście przecież Sasuke zabił Itachiego i miał z jego ciała właśnie dostępne oczy i wziął te oczy i wszczepił sobie i one się regenerowały, jakoś tak przystosowywały do jego ciała. No i w tym momencie wreszcie może ich użyć, no ma nowe, świeżutkie Oczęta, które nie są zniszczone i chyba które będą już wiecznie działały sprawnie, gdyż jego oczy się nazywają Eternal Mangekyo Sharingan, czyli wieczny Mangekyo Sharingan, więc można by jakby przypuszczać, że te oczy już raczej nie ulegną zniszczeniu, ani nic takiego się z nimi nie stanie, nie wypalą się i tak dalej. No i postanowił się wreszcie stamtąd wyrwać, gdyż od początku jakby nie za bardzo interesowało go to, co się dzieje, czy cała wojna. No i nie zamierzał pomagać Tobiemu tak naprawdę, a okazało się, że Tobi tak naprawdę też jakby pilnuje cały czas Sasuke przy pomocy tych białych Zetsu, tych szpiegów. No i ci Zetsu cały czas tam siedzieli, pilnowali tego Sasuke, no i on wreszcie się skapnął, że oni tam są i postanowił się wyrwać, a oni nie chcą do tego dopuścić, ale jak widzicie, nieźle jakoś Sasuke sobie tutaj mimo wszystko z nimi radzi i nie ma żadnych problemów z pokonaniem ich. Dobra, biegniemy dalej. Jest to taki typowy, wiecie, nowy trik w tej grze, że pokonujemy właśnie hordę przeciwników, nie walczymy jeden na jeden. Bardzo fajnie jest to zrobione i cieszę się, że ten dodatek tutaj, ten fragment został dodany. Jak mówiłem, to nie jest jakby część dodatku Full Burst, czyli część dodatku z Kabuto. Jest to dostępne po zrobieniu tam pewnych odpowiednich rzeczy w trybie Story Mode. Po przejściu fabuły musimy tam jakieś kryształki zbierać Naruto, z tego co pamiętam, i po zebraniu odpowiedniej ilości kryształów i zrobieniu pewnych questów pobocznych mamy odblokowany właśnie ten fragment gry. Właściwie się zaskoczyłem, że coś takiego jest nadal ukrywane jakby przed nami. Dalsza część fabuły. No i się nawet właśnie zdziwiłem, że to ukryli, ale też się ucieszyłem, ponieważ właśnie to była furtka dla jakichś różnych dodatków, bo jak wiemy po napisach końcowych ciężko byłoby cokolwiek dalej tam wcisnąć, a skoro w podstawowej wersji gry jest też taki fragment dodany, no to no jakby to się świetnie wszystko tutaj łączy z późniejszą częścią gry, czyli z spotkaniem z Kabutomaru, jak tak na niego mówię, Kabutomaru, czyli Kabuto, który korzysta z mocy Orochimaru i który zyskał tryb mędrca, ale o tym prawdopodobnie spotkamy się, dowiemy się w następnym odcinku, kiedy to właśnie zagram sobie właśnie w typowy dodatek Full Burst, to co było, to za co zapłaciłem te 40 zł, bo tyle kosztował dodatek do tej gry. Czy warto było? No sami zresztą ocenicie. Okej, dobra, tutaj ci Zetsu cały czas się wyłaniają spod ziemi, muszę ich szybko jakoś tak rozwalić. Spróbuję to zrobić jakoś tak finezyjnie, żeby pokazać jak największą ilość ataków Sasuke. Chociaż tak naprawdę nie ma ich tutaj zbyt wiele. Atak podstawowy, atak z trzymaniem w dół, atak trzymaniem w górę, jutsu, no i łapanie, które tutaj nie jest łapaniem, tylko takim jednym wielkim Chidori Blade'em, można by to tak powiedzieć, czyli takim ostrzem Chidori. Dobra, tutaj zaraz ktoś tam jeszcze na mnie czeka. O, biedaczku, ostałeś się. No, już cię nie ma. Wow, jacyś wyrośnięci Zetsu.
帰ってくるのをおとなしく待ってればいい。
んだよ。
貴様らの指図を受ける義理はない。
No, ciekawe, czy będą trudniejsi, zaraz się o tym przekonamy. Użyję mojego ultimate ruchu, żeby wszystkich tutaj wykończyć. Mam nadzieję, że mi się uda. Muszę szybko te przyciski teraz naciskać, co nie jest dość łatwym zadaniem. O, pięknie, udało mi się, ale niestety tych wielkoludów jeszcze nie pokonałem, więc muszę iść zająć się nimi osobiście. Wow, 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 co to mnie kurde gryzie? No cholera! Nie wiem nawet, czy zająć się nimi naraz, czy po prostu najpierw jednego wyeliminować, a potem zająć się drugim. Dobra, jeden zginął, teraz trzeba go wykończyć. Okej, pięknie, rozpieprzyłem dziada i został ostatni przeciwnik, nie powinno być z nim problemów. A te Zetsu to po prostu są takie tępe mopki do rozwalenia. Dobra, zniszczony, trzeba teraz go wykończyć. Wow, myślałem, że jakaś cutscenka będzie, a tutaj proszę, takim pewnym ciosem go rozwaliłem.
貴様らに構ってはいられない。俺にはやるべきことがある。
しばらく静養しておけと言ったはずだが。
どう動こうが俺の勝手だ。
確かにどう動こうがお前の勝手だ。だが、物事には流れというものがある。
何が言いたい？
今、この世界は俺の計画した流れに乗っている。そこに内葉サスケという石を投げ込むには、まだ時期が早い。流れを見極めろ。
もっと簡単な物言いをしたらどうだ。俺の勝手を許す気はないってな。残念だが、あいにくと俺にも流れというものが見えている。この目にのみ見える流れがな。流れの先にあるのはお前じゃない。今の俺に見えているものは一つ。それをなすまで何人も俺を止めることはできない。立ちふさがる者は切り伏せる。俺の邪魔をするな。
どうしても先へ行くというのだな。
戦闘開始。
Okej, no i niech rozpocznie się kolejna potyczka. Z tego co pamiętam, to nie było takiego momentu w anime ani w mandze, żeby sam rzekomy Madara nas tutaj zaatakował, czyli Tobi zaatakował Sasuke, ale no tutaj wcisnęli coś takiego. Nawet ciekawie i fajnie zrobili, że dali jakby tą wersję tego rzekomego Madary, ponieważ w sumie Sasuke nie pamięta, nie zna tego Madary, który miał strój taki, wiecie, jaki jest teraz najnowszy, czyli taka biała maska, jednym oku Sharingan, drugim oku Rinnegan i tak dalej. Chociaż nie, w sumie nie pamiętam, czy go znał, czy nie znał, ale z tego co pamiętam, to jakby bratał się z nim jeszcze wtedy, kiedy nosił tą pomarańczową maskę, no i tutaj właśnie taki wizerunek tego Madary rzekomego mamy ukazany, no i musimy go skopać mu dupę, co wcale nie jest takie proste, ponieważ ten Madara nadal potrafi wiele rzeczy i jest dość potężnym przeciwnikiem, jest tutaj cały czas na uwolnieniu, więc może być ciężko. Aj, ale się we mnie wbił, zapomniałem, że on może tak się teleportować, kiedy chce, korzystając ze swojego łapania. No wow, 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 no jego jutsu jest też przepotężne, strasznie jest dobry ta postać po uwolnieniu. Szkoda, że nie można grać jakby nim cały czas na uwolnieniu, wiecie, wybieram sobie postać tego Tobiego i w tym momencie od razu mogę jakby się uwalniać, kiedy chcę. Niestety ta opcja jest dostępna tylko, znaczy uwolnienie jest dostępne tylko kiedy on ma mało żyć i tak dalej, więc nie mogę się jakby delektować jego movesetem, jego atakami kiedy chcę, tylko muszę jakby poczekać, aj! Poczekać, aż przeciwnik mi zjedzie moje życie. Aj, nie udało mi się go złapać w Ultimate Attack. No dobra, już i tak nie ma wiele żyć, więc myślę, że szybko to zakończę. Żegnam.
この手応えのなさ、やはり既成分身だったか。奴の偽物を使って俺を止めに来るとはな。なぜ奴自身が俺を止めに来ない。
トビにはトビのすべきことがある。
第四次忍界大戦。美獣をかけた戦いだ。もうじき、そうだな、あと数日以内に、この世は戦乱に巻き込まれる。
そうか、トビのやつ、仕掛けたのか。
キュービもハチビも僕たちのものだ。
お前が木の葉に攻めてくりゃ、俺はお前と戦わなきゃならねえ。憎しみはそれまで取っとけ。そら全部俺にぶつけろ。お前の憎しみを受けてやれんのは俺しかいねえ。その役目は俺にしかできねえ。俺もお前の憎しみを背負って一緒に死んでやる。
何なんだ。てめえは一体何がしてんだ。なんで俺にそこまでこだわる。
友達だからだ。
俺もお前のところに行くとしよう。戦乱の中にあろうと、この目はお前を逃しはしない。教えてやる。お前の考えがいかに甘いものなのか。俺の憎しみがいかに深いものなのか。
行かせな。やめ！
次はお前だ、naruto。